Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki i chciałem Was dzisiaj zaprosić na recenzję tego oto statku badaczy oceanu. Długo o niego pytaliście, ale ja Was rozumiem, no bo to jest ciekawe, jak to tutaj rozwiązano, jakie są funkcje bawialne, bo wydaje mi się, że to jest w tym zestawie dosyć istotne, oprócz oczywiście zwierzaków. 8 minifigurek, ja może jeszcze tylko wspomnę, że cena katalogowa to 599,99, czyli było nie było 600 zł bez grosza, 745 elementów. No przelicznik jest straszny, ale musimy pamiętać, że tutaj niektóre klocki są naprawdę bycze. Bycze przez duże B. Oczywiście na Alto znajdziecie ten secik w dużo bardziej takiej korzystnej, atrakcyjnej cenie. Nie pozostaje mi nic innego niż tylko zaprosić Was na piękną morską przygodę. Lećmy, płyńmy, cokolwiek. Co Wam mogę powiedzieć już na samym początku, jest to niesamowicie długa rzecz, 63 cm, no i mamy tutaj trochę zwierzaków, więc to było raczej pewne, że pojawi się ten secik na moim kanale. Co prawda płaszczkę można zdobyć bardzo łatwo w takim polibagu, ale jeżeli chodzi o tego dużego rekina, to już nie jest taka prosta sprawa. Wiem, że na Cichej Marii były podobne sztuki, z tym, że tam one były jakieś takie pod wpływem dziwnej, tajemniczej magii, jakby rekiny zombie, a tutaj jest świeżutki, fajny, taki zwierzęcy odlewik. Jednak ta współpraca z National Geographic robi dobrze Lego. Dobra. Przyglądamy się tym klockom. Tutaj jest dużo takich elementów, które mają otwory dla wzmocnienia takich, wiecie, pręcików technik. No i wyciągamy. Tutaj tych klocków nie będzie dużo, dlatego że... Wow, <laughs> no właśnie, będzie to, a tym, no to można zabić człowieka, słuchajcie. Okej, czyli jeden taki element mamy, który dosyć łatwo wychodzi. O, nie miałem pojęcia. Mam nadzieję, że to nie jakieś takie uszkodzenie mojego setu. No bo widzieliście, ja to tylko chwyciłem i już nam puściło. Okej, czyli <laughs> powinniśmy mieć tutaj jeszcze gdzieś drugi taki klocek, ale to może nie będę się do tego dostawał tak agresywnie, tylko po kolei wyciągnę. No i mamy tutaj piękną taką płaszczkę z jakimiś kropeczkami. No a z tyłu jest ten ogon jadowy i na to trzeba bardzo, bardzo uważać. Dobra, siódemka. A może zróbmy tak. I tutaj też jest takie pudło, w którym mamy resztę rzeczy. Bardzo fajnie. To sprawiło też, że to pudło największe, zewnętrzne, ono w żadnym razie nie jest uszkodzone. No i co? W takim układzie ten drugi element musi być tutaj w środku, no bo gdzieżby, jakby inaczej.
Zerknijmy. Nie myślałem, że jeszcze nóż będzie potrzebny, a jednak i dobrze myślałem. <laughs> Druga broń, którą można zabić człowieka. <laughs> Nie no, ja się tak po prostu śmieję, ale rzadko mamy tak olbrzymie elementy z Lego. To ja sobie to tutaj wrzucam. Są jeszcze jakieś takie większe, mniejsze płyteczki. No i mamy dużą instrukcję. Niestety na kadłub to trzeba to wszystko nakleić. To nie jest nadruk. No i więcej już nic nas tutaj nie powinno zaskoczyć. Dobra, to ja może jeszcze tak wam pokażę te pozostałe mniejsze woreczki. Tutaj jest rekin. Rekina to my sobie chyba wspólnie zbudujemy, chociaż tutaj jest tak mało rzeczy do zrobienia, że zróbmy to od razu. Co się będziemy? Cyk, myk i po prostu wspólnie już będziemy tego zwierza widzieć, a ci, którzy ten filmik po prostu sobie przyspieszają, pomijając niektóre fragmenty, nie będą wiedzieć. Ło, tutaj to cała minifigurka się do paszczy zmieści. No wygląda to trochę inaczej niż taki tradycyjny, mniejszy rekin, ale też ma ruchomą żuchwę i niestety tutaj te płetwy no nie są ruchome. Ale fajny, duży plus za to, że na dole od spodu te rekiny właśnie są takie bledsze i to jest tutaj świetnie odzwierciedlone. Na dodatek widzicie tą płetwę taką na górze, grzbietową to się chyba tak nazywało. Tutaj minifigurka może złapać tego rekina i być tak trochę podprowadzona. No nieźle, może wygląda to trochę gorzej przez to, ale z drugiej strony mamy jakąś funkcjonalność. Ładny ogon, ładne te płetwy boczne, są skrzela, wszystko się zgadza. Powiem wam, że przyjemny gość. No wygląda tak bardzo atrakcyjnie, w ogóle się go nie boję. Chociaż no byłoby chyba ze mną niedobrze, <laughs> jakby prawie 30-letni chłop bał się zabawki. Dobra, no tutaj już chyba nic nie wymyślimy, jeżeli chodzi o elementy. Dużo żółtych, dużo szarych, tego się spodziewałem i dajcie mi pewnie ze 2 godzinki, ja to wszystko zbuduję, no i widzimy się na fascynującej recenzji. Jeszcze nie wiem, czy będziemy testować pływanie.
No jak sami widzieliście, nie było łatwo zbudować ten zestaw i ładnie to wszystko w kadrze pokazać, ale mi się udało. Teraz również, bo statek jest potężny, majestatyczny, prezentuje się fajnie, a nie zapomnijcie, że mamy tutaj również taki wrak łodzi albo małego statku, który jednak nie pasuje do tej kompozycji, więc najpierw w ten sposób to sobie ustawmy. Masa małych pojazdów, przyjrzymy się temu po kolei, ale ja tylko Wam na tym kadrze pokażę, jak się prezentuje taki bardzo urokliwy schowek na mini łódź podwodną. O, cyk, rzeczywiście moglibyśmy tym dźwigiem to sobie wyciągnąć. No i mamy taką oto bardzo nieoczywistą, nietuzinkową łódź. Ona mi się chyba na równi podoba jak ten pojazd JB, który niedawno recenzowałem. No powiem Wam, sporo jest tutaj takich ciekawych rozwiązań. Będzie duża przyjemność zrecenzowania tego zestawu i tutaj te elementy białe, one mi prawie już nie przypominają klocków i dobrze to wygląda. Te takie duże, gładkie, żółte płytki, no i dużo też bieli. To się wydaje takie przemysłowe, czasem kliniczne. Właśnie tak sobie wyobrażam statki badawcze, chociaż jak sobie porównuję ze zdjęciami, to jednak dziób oraz rufa nie są identyczne, a tutaj z racji tego, że wykorzystujemy te same elementy, tak właśnie jest. Okej, przejdźmy do szczegółów, bo tutaj bez tego się nie obejdzie. Tutaj na środku tego pokładu mamy olbrzymią dziurę, basen do zanurzenia w oceanie, zwał jak zwał, w każdym razie jest tutaj bardzo funkcjonalny dźwig. Na tej szynie poruszamy to do przodu i do tyłu. Oczywiście kąt nachylenia ramienia też można regulować. Znamy te elementy, to jest dobrze rozwiązane, a także tutaj damy radę chwycić tym hakiem jakąś łódź z tej strony. Dalibyśmy radę to tak obrócić, żeby można coś z tej strony wyciągnąć. Zobaczcie, łączenie tych dwóch elementów od środka jest widoczne, ale na zewnątrz tak to jakby obmyślano, że jak najbardziej daje to radę. No nie widzimy tak na pierwszy rzut oka, że tutaj są dwa olbrzymie, niezależne elementy. Wiadomo, jeżeli ktoś zna się na klockach, od razu to wychwyci, ale taki postronny obserwator pomyśli, że to jest jeden olbrzymi element.
Tak jak z przodu mamy potężny dźwig, tak z tyłu taki niepozorny wyciągnik, ale jak najbardziej daje to radę i możemy sobie wodować ten niewielki ponton, szalupę, łódź. W zasadzie jest to chyba łódź, bo tutaj dostrzegam silnik. Okej, to jest taki chyba najmniej efektowny pojazd, ale i tak wygląda to dobrze. I zobaczcie, tutaj mamy przejście do kajuty kapitana i za chwilę tam sobie zajrzymy. W każdym razie, no zadbano o takie detale typu jakieś drabinki, namiastki, drabinki, minifigurka mogłaby tam się rzeczywiście dostać. Trochę się bałem, że ten statek będzie taką wydmuszką, w środku pusty, a jednak nie. Tutaj ta nadbudówka nieco ratuje sprawę, bo mamy tam aż trzy pomieszczenia i postaramy się na jednym ujęciu tutaj zejść. Na początku mamy miejsce, gdzie się tym wszystkim steruje i tutaj już muszę to odhaczyć, bo inaczej byśmy nie zdołali tam zajrzeć. Są monitory, są jakieś odpowiednie wajchy, jakiś kubeczek i miejsce dla dwóch sterników, no bo wiadomo, tych przyrządów pomiarowych jest tutaj cała masa. Niżej mamy dwa łóżka. Bardzo fajnie to tutaj zaimplementowano. Mamy też jakieś takie niewielkie jakby akwaria, które mają nam umilić ten czas snu. Też jakaś niewielka skrytka na rzeczy osobiste, to jest jak najbardziej ok. No ale dopiero najciekawiej zaczyna się robić, kiedy zejdziemy jeszcze niżej. Oczywiście ja tutaj nie narzekam na to, że właściwie nie ma jak wejść do tej przestrzeni. Tutaj też jest tak mało miejsca, że ja bym się czuł co najmniej nieswojo, jakbym musiał tutaj spać. W każdym razie schodzimy na sam dół i tutaj to już będzie hardcore wam to pokazać. W każdym razie mamy jakiś stół. Niestety Lego nie zatroszczyło się, żeby chociażby rozłożyć tutaj trochę jedzenia, jakieś soki, a to jest trochę dziwne, bo zazwyczaj starali się takie rzeczy dodać. Mamy tutaj kolejne monitory, jakiś sonar, to jest chyba pracownia badawcza, bo po drugiej stronie mamy jeszcze więcej próbek. Na pewno pamiętacie, na naklejkach były jakieś rybki, jakieś koniki wodne, coś takiego i właśnie to przyklejamy w tym miejscu. I zaraz wam jeszcze pokażę, jednak na osobnym kadrze, że znajduje się tutaj również ekspres do kawy, czyli takie abecadło dla naukowców. No powiem wam, trochę tutaj zabrakło może i szczegółów, ale fajnie to obmyślano i nie spodziewałem się, że będziemy mogli tutaj zejść aż tak głęboko pod pokład. Ja jednak nie będę tego testował, czy to się unosi na wodzie, czy nie. Żal mi tej naklejki, jak to mi się zmoczy, bo ja wiem, czy będzie dobrze wyglądać. Ufam, że to się na wodzie unosi. Podobają mi się takie detale typu te żółte skrzynki. Szkoda tylko, że w środku niczego nie ma. Oczywiście te akcesoria możemy sobie tutaj władować. No i ta nadbudówka. Tam jest i sygnalizacja świetlna, I dźwiękowa, i sama kolorystyka jest tutaj dobrze spasowana, także jak najbardziej na plus, na duży plus. Ale co by to byli za badacze, którzy schodzą tylko pod pokład, a nie na dno oceanu, więc przyjrzyjmy się tym wszystkim akcesoriom z tym związanym. No i tutaj może zacznijmy od tej płaszczki, bo ona wygląda naprawdę uroczo i jest nawet miła w dotyku. To jest bardzo przemyślany odlew, możemy sobie oczywiście od dołu na 2-3 study to wczepić i tutaj te oczy są fajne, te takie groszki. No ciężko by mi było sobie wyobrazić jakieś lepsze umaszczenie dla tego zwierza, chociaż może coś bardziej naturalnego, takiego szarawego też by dało radę. Super, jestem zadowolony z tego zwierzęcia, zresztą podobnie jak z tego rekina. On tutaj może atakować tą klatkę, ale ta pani, mimo że ma nietęgą minę, no jest tutaj bezpieczna, a jakby chciała wyjść, no to z tej strony. Szkoda tylko, że te tutaj kraty są takie ciemno-szare, a tutaj mamy jasno-szarą kratę. Ja wolę jednak, jak to jest jakieś takie uwspólnione. No i tutaj mamy też jakieś oświetlenie, możemy schować sobie do środka, na zewnątrz, jak już tam chcemy. Ta łódź podwodna, <laughs> no ja już ją trochę zacząłem omawiać, naprawdę fajnie to się prezentuje. Tutaj otwiera z dwóch stron, podobają mi się te czerwone elementy, świetnie to tutaj leży i jako tako są ruchome te ramiona. No niezła, niezła łódź, taka może komiksowa, przerysowana, ale naprawdę dobra. Te takie logotypy charakterystycznego rekina też po bokach dają radę. Jestem trochę zawiedziony, jeżeli chodzi o ten wrak. On tutaj jakby trochę na siłę został dodany. No nie wiem, <laughs> zobaczcie, ten ster chyba tutaj nie bardzo pasuje. Możemy sobie podnieść ten pokład i znajdziemy tutaj trochę średniej jakości złota. Okej, jest przygoda, jest jakaś historia, coś, czym możemy się bawić, ale no ten wrak pozostawia sporo, sporo do życzenia. Ja sobie wymontuję te brązowe elementy, z chęcią przygarnę te wiśniowe. Tutaj mamy jeszcze jakieś bocianie gniazdo, ale no sami popatrzcie, no wygląda to po prostu jak jakiś wrak w opłakanym stanie. No i co z tymi czerwonymi? Oni tutaj są mocno zagrożeni, mają jakieś latarki i wam teraz udowodnię, że jesteśmy w stanie wsadzić właśnie taką minifigurkę do trzewi tego rekina. O, popatrzcie sami, no nieprzyjemna sytuacja, ale plus dla tego zwierza. Tak naprawdę każdy z tych małych pojazdów tutaj daje radę. Przyjrzyjmy się jeszcze helikopterowi. <laughs> No jak sobie porównam ten tutaj do tego, którego mieliśmy w zestawach 818, nie. Ten jest dziełem sztuki, mimo że tutaj prochu nie wymyślono. Można sobie podnieść ten kokpit. Mamy tutaj coś na zasadzie jakichś joysticków. No załóżmy, że tym sobie sterujemy. Podoba mi się patent z przedłużeniem tego szklanego tutaj elementu, takim innym klockiem. Zazwyczaj go kojarzymy jako taka maska odkłada. Tutaj też są elementy typu technik, to może mi się trochę mniej podoba, ale w zasadzie z daleka jest ok.
Mamy mniejszy wirnik na tyle na ogonie, no i tutaj też takie większe śmigło. Czy to wygląda dobrze? No na pewno jest to nieoczywisty element, zazwyczaj nam to po prostu robili z tych takich długich deseczek. Jest ok. Mamy tam lądowisko na pokładzie tego olbrzymiego statku, chociaż tam dostrzegam taki problem, że nie można tego helikoptera podczepić jakoś pod skosem. To by lepiej wyglądało, bo zauważcie, te jumpery jednak sprawiają, że trzeba to robić pod kątem prostym. No ale z drugiej strony wystarczą dwa klocki, wiecie, taka niewielka obracarka i już możemy to zmodyfikować. Dzisiaj tak nieco bardziej syntetycznie przyjrzyjmy się minifigurkom z tego zestawu. Jest ich 8 sztuk, zarówno ci, którzy pracują na pokładzie, jak i ci, którzy są pod wodą oraz jeden pilot. No może zdejmijmy najpierw te wszystkie kamizelki, żebyście mogli zerknąć, jak to się prezentuje. To są porządne torsy, ale jak porównuję sobie te minifigurki do tych, które mieliśmy na przykład w lochach w Lego Ninjago, no to tam jednak bardziej mnie to wszystko jarało. Nic dziwnego, bo te motywy miejskie, one po pewnym czasie trochę się przejadają. Zobaczcie, mamy tutaj Halla Hapsa i to jest jedyna postać, która dostała imię. Trochę szkoda, bo to kontrastuje mocno z tą serią policyjną, która jest mocno fabularyzowana. W każdym razie dwie minifigurki mają alternatywne wyrazy twarzy i tutaj muszę raz jeszcze wspomnieć o tym mechaniku, który coś tam jakby dłubał przy tym statku i to jest dobra mina, niezmiennie. Dalej jeszcze jest ta pani, która prawdopodobnie trochę przeraziła się bliskością rekina i nic dziwnego, bo ja też miałbym pełne majty. <laughs> Przyglądamy się jednak tym czerwonym strojom, bo to jest najciekawsze w mojej opinii i zobaczcie, taki jest jeden minus, że tutaj właściwie to jest bardzo mocno związane z tą butlą, czyli nie możemy sobie tego hełmu zgodnie z główką gdzieś tam przesunąć w prawo i w lewo, bo wygląda to nienaturalnie. Tak naprawdę mi to przypomina jakiegoś zwierzaka. Tutaj byłyby oczy, chociaż to pewnie są jakieś takie ni to latarki, ni to wskaźniki, coś by to na pewno było związanego z jakimś komfortowym poruszaniem się pod powierzchnią wody. No i fajnie, czerwone stroje, bardzo charakterystyczne, podoba mi się w ogóle to połączenie granatu z czernią, to chyba nawet jest takie zalecenie kolorystyczne, żeby łączyć właśnie te kolory, żeby wyglądać w sposób elegancki. Pokażę Wam jeszcze, co się znajduje za tą butlą tlenową i tam też jest dosyć szczegółowo, ale bez szaleństw. No minifigurki, tak jak mówię, porządne, 8 sztuk, jest trochę kobiet, jest trochę mężczyzn, ale jednak, no nie ma tutaj niczego takiego mega szałowego. Ten zestaw zdecydowanie nie jest dla każdego, jednak musimy zapłacić dużo, żeby otrzymać relatywnie mało elementów, ale to przez te olbrzymie granatowe części kadłuba. No to jest dosyć jasne. Te elementy muszą być drogie, żeby to wykonać z takiego olbrzymiego kawałka plastiku. Zerknijmy na elementy zapasowe.
No tutaj tak naprawdę tym razem nie mamy kompletnie nic ciekawego. Jasne, to są zawsze drobne klocki, mogą nam się przydać. Przepraszam bardzo, jest jeden nadruk, więc dobra, coś tam znaleźliśmy. Fajne zwierzęta, to jak najbardziej trzeba odnotować. Minifigurki, okej, no są badacze, cudów tam nie mogli wymyśleć, ale jednak pozostał taki niedosyt, że nie mamy czegoś super unikatowego, może jakiegoś takiego kapitana, jakiegoś badacza w fartuchu, no można było coś tutaj dodać. Mam pewne zastrzeżenia odnośnie na przykład tej sypialni, ona jest klaustrofobiczna, nie wiadomo jak tam wejść, a w jadalni nie zapewniono nam żadnego posiłku. No i to jest zestaw taki typowo do zabawy. Jeżeli jesteście zajawieni takimi tematami badania oceanu, to podejrzewam, że tutaj znajdziecie sporo rzeczy dla siebie, bo tak naprawdę ja sobie nie wyobrażam kupić ten zestaw i na przykład rozmontować ten statek. To się może później zdarzyć, jeżeli budujecie inne statki, ale tutaj po prostu te elementy nam definiują całą, no jakby korzystność zakupu tego setu. Jeżeli chcecie te klocki, jak najbardziej polecam, ale jednak jeżeli wolicie budować jakieś swoje rzeczy i chcecie mieć większy zasób cegiełek, to nie, to są dużo bardziej korzystne sety na rynku. Moja ocena, no słuchajcie, pamiętając o tych wszystkich minusach, ale jednocześnie nadbudówka, która jest świetnie zrealizowana, no to tutaj powiedziałbym 8 na 10. Solidna ocena, nie będę się czepiał tych minifigurek, wiele rozwiązań bawialnych jest na wysokim poziomie i mam nadzieję, że wy mi napiszecie w komentarzu, czy sądzicie podobnie jak ja. Hej, hej, hej!